Co zrobić, żeby było szybciej, lepiej i wygodniej? Na te pytania w czasie drugiego dnia Polskiego Forum Transportu, Logistyki i Spedycji próbowali odpowiedzieć byli ministrowie transportu podczas tej debaty. Główny temat spotkania: jak polski transport zmienił się przez dwie dekady członkostwa Polski w Unii Europejskiej.
Dokonaliśmy skoku cywilizacyjnego i nie zmarnowaliśmy tej szansy, bo i sieć drogowa się zdecydowanie poprawiła, no a kolejowa jest w pewnej pozytywnej ewolucji, powiedzmy. Ale generalnie trzeba powiedzieć, że no, zmiana jakościowa jest olbrzymia.
Kluczowa kwestia jest taka, żeby to nie poleciało w powietrze, tak? Czyli żebyśmy po tej konferencji mieli materiał, który właśnie trafi do decydentów, do tych, którzy może nie są specjalistami, ale podejmują kluczowe decyzje.
Tegoroczne forum było wyjątkowe, bo jubileuszowe dla jego pomysłodawcy. Profesor Marek Sitarz z Akademii WSB świętuje 45-lecie swojej pracy naukowo-dydaktycznej.
Najważniejsze momenty to sukcesy moich wychowanków. To jest dla mnie najważniejsze. Moi inżynierowie, magistrowie, doktoranci, profesorowie i awanse moich ludzi i w nauce, jak również w gospodarce polskiej i zagranicznej.
Z kariery profesora Sitarza bez wątpienia dumny jest jego promotor, profesor Eugeniusz Świtoński.
Profesora Sitarza poznałem, jak był na pierwszym roku. Ja wykładałem mechanikę, on był słuchaczem. Bardzo zdyscyplinowany. To był pierwszy początek. Natomiast w późniejszym okresie bardzo zaangażowany i doskonale organizacyjnie spełniający rolę w ruchu studenckim.